Dzień dobry, nazywam się Marcin Berkowicz i w imieniu zarządu Aeroklubu Kieleckiego chciałbym zaprosić Państwa na zbliżającą się imprezę targi Aviation Expo. Tak, część wystawy targów Kielce będzie się odbywać na lotnisku w Masłowie. E, Targi Kielce w porozumieniu z Aeroklubem Kieleckim i w, przy wsparciu Urzędu Marszałkowskiego Województwa Świętokrzyskiego e, postanowiły część swojej wystawy zorganizować na płycie lotniska w Masłowie. Będą tu stały statki powietrzne wystawców, e, ale również statki powietrzne Aeroklubu Kieleckiego. Widzimy się w sobotę i w niedzielę od godziny dziesiątej do osiemnastej w dniach od siedemnastego do osiemnastego września targi Aviation Expo na lotnisku w Masłowie. Zapraszam.